Czekaj, chcę ich zabić.
Skrzynie.
O, giń, giń! Na szczęście smok zieje ogniem i to jest niewyczerpalne źródło energii. No dobra, to takie trochę nudne jest, tak miałam wrażenie.
Szkoda, że nie można tych rodzajów smoków, albo że nie można smoka w lisze transmutować.
O, to już mówiliśmy kiedyś, smok lisz, o, ale to by był czad w tej grze. Znaczy niby smoki lisze są, znaczy te kościane smoki. Potem.
No są tutaj, ale nie można mieć w drużynie.
No tak, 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 dlatego mówię, że są, ale nie nasze, jakby to powiedzieć. Nie po naszej stronie. Chociaż ja rzadko kiedy je zabijałam, zbyt mi się podobały. Tylko ja chcę odczynnik.
Kościany, ale kościany ci od razu naparzają, to wiesz.
Ale ja je omijałam z daleka, robiłam się niewidzialna i ich unikałam. No co wy do wody się topicie tam?
Oni uciekają.
Matko.
Jak mają mało życia, to...
No wiem, no... Aaaa! No wiem, że uciekają, tylko przy okazji ja wpadam do wody. Chodź tu go... No gościu, no... No... <laughs> Co za żal pyl. Gościu, utopiłeś się. W ziemi. Ta gra mi się bardzo podoba. Ziemia się pode mną zapada. Potem jak będzie można latać, to będzie można wybijać tych żołnierzy. Tych, tych o tam, co stoją na łajdzie, na łajbie.
A jak podejdzie za blisko, to zacznie strzelać z tej szabli. Znaczy z armat, ale...
Wiem, wiem.
Tak, szabli.
Admirał Clausewitz. Ale masz imię. Muszę się przespać, bo mój smok jest półranny.
No i ten czerwony zwój.
Już idę! Weź to, weź to. No, no, no. Ok, ok, dziękuję ci bardzo. Teraz nie wiem, gdzie tylko mam iść, żeby te... Bo nie wiem, które chatki już odwiedziłam, a których nie. No strzelaj do mnie, strzelaj!
To znaczy...
Strzelaj, o nie, on strzela.
Szłaś po kolei, więc...
Okej. To nie wiem, gdzie ja nie byłam. Tu byłam. Tu byłam. Tutaj nie byłam, ale tutaj chyba się nie da dostać tak po prostu. Albo...
Nie, słuchaj. Musisz iść tam koło tej świątyni, bo tam ci się skończyły zwoje. Szłaś po kolei, więc po kolei roznosiłaś zwoje i w pewnym momencie się skończyły, więc musisz iść na koniec.
Ale ja ma, ale mam, ale mam dwa jeszcze zwoje, nie jeden.
No, no to tam są dwie ostatnie chatki.
Co za ludzie. Dlaczego jest już noc? Noc się zbliża w tej grze. Oh no.
Jak muzyka, podoba się?
Um, <clears throat> nie słychać jej. <laughs> E, <laughs> ups, ups, nacisnęłam guzik. E, nie, w sensie nie, że nie słychać, że jest źle, tylko... Um, jakby to powiedzieć... <clears throat> Pewnie się już skończyła, a jako, że ją ściszyłam bardzo, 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 to nawet nie zauważyłam, że się wyłączyła. Ale spoko, była przez, była przez pięć minut, to już jest sukces.
Tak.
Będzie mnie nos.
Może ktoś cię obgaduje.
Nie bardzo często swędzi nos, znaczyłoby to wtedy, że... A czy właściwie to nie, od dawna nie swędział mnie nos. Zresztą ci, co oglądają moje serie, to wiedzą, że najczęściej dostawałam ataków swędzenia nosem, kiedy z Iwanem siedziałam przy nagrywaniu.
No.
Uczulenie mam. Proszę bardzo. To tobie już dałam.
O, było.
Ale już mu dałam. Jemu już dałam. Nie teraz, tylko wcześniej. Jemu też. Ej!
A czytaj, co ci oni mówią, dziewczyno.
No mówię, no czytam, przecież epidemia żółtej gorączki minęła. Dziękujemy za waszą pomoc.
No i teraz, znaczy ja proponuję, że wrócić się do miasta, wytrenować i wtedy możesz iść do świątyni, bo
Ale ja nadal mam ten, ja nadal mam ten zwój. I dwa te zwoje, nie zużyłam ich.
sprzedaż. Już bardzo chciałeś sprzedawać.
Aaaa! <laughs> Ja, dlaczego ja się w ogóle słucham ciebie? Ja nie wiem. Co ja tu robię? Wynocha. Będziemy tak się błąkać, wybaczcie mi proszę. Kocham błąkanie. Czuję się jak w supermarkecie, nie znoszę supermarketów. Mm. Ta godzina jest? Mam jeszcze czas. No idźcie do przodu, łaski swojej.
Najgorzej jak prze-, przenoszą wszystkie artykuły w inne miejsca, żeby człowiek więcej kółek zrobił i więcej rzeczy przy okazji włożył do koszyka. Nie wiem, czy się...
Nie wiem, ja się staram wejść i wyjść, a najpierw, a najpierw w ogóle nie wchodzić. No nie, zabiło mi gościa. A!
O, widzisz?
A!
Dałaś.
A!
<laughs> Czekaj, dawno tego nie widziałem, jak meteory spadają na te, na te miejsce, ale cieszę się, że to akurat tobie przytrafiło.
A! Się złośliwiec, złośliwy. Zaje, opatrz, ta drze to drzewo rośnie w powietrzu. O nie.
Dobra, już leć do świątyni, bo ledwo żyje.
No co, no, no idę, no idę. No nie, no nie mów, że ledwo żyje, on po prostu nie żyje.
No jeden już nie żyje, a reszta ledwo zipie.
No nie, trójka jest jeszcze, trójka jest w porządku.
I co ciekawe, dłużej wytrzyma.
Trójka jest w porządku. Jeszcze ma żółte nawet. O. Terdam, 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 terdam. Ciekawe, ile będzie mnie to kosztować. Mam nadzieję, że nie tyle, żebym zbankrutowała.
No są wydatki pilne i konieczne.
A, spoko, pięćdziesiąt to taki.
Chodź do życia
Cio?
i do karczmy się przespać, jak chcesz zaoszczędzić, bo leczenie wyjdzie drożej.
Tak, tak. No, to jest e, fakt nie do przebicia. Ktoś ma w ogóle kupiectwo?
No daj spokój, dwie sztuki złota.
Nekromanta. <laughs>
Dwie sztuki żal. Nie.
Ale to jest zawsze jakiś <laughs> wydatek. To mi się podobało, twoja reakcja była epicka. Um, chcę sprzedać to. Właśnie...
Butelkę.
No idę, idę, wait. To, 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 to.
Czuję jak pozapychane. W ogóle, jeśli chodzi o mnie, to te owoce można wyrzucić. Wiem, że chcesz je sprzedać, ale naprawdę możesz je wyrzucić.
Dobra, czek.
Pieniędzy ci nie zabraknie.
Dobra, dobra.
Przynajmniej jak nie będzie...
Oho, to już masz duże wyzwanie.
<laughs>
Nie wiem, kiedy ja ostatni raz kogoś słuchałam. Um, no, o, oprócz Iwana, no dobra, no. To jest mój...
Czemu sprzedajesz odczynniki? Przecież miałaś je zanieść. Co ty robisz? Kupuj je z powrotem.
No człowiek... Au! Nie chcę nikomu zanosić żadnych odcinków, nigdy tego nie wykonałam i nigdy...
Ale to chciałaś tą misję. Chciałaś mu... A to będzie miała eliksir czystej szybkości, jest potrzebny.
Mam to gdzieś. Człowieku, poradziłam sobie bez żadnych eliksirów i teraz też sobie poradzę.
Jest.
Człowieku, człowieku!
To będzie ciężkie z tobą, bo
Dzięki. To był komplement.
nie chcesz sobie ułatwiać,
Dobra, spoko. Potem...
to będziemy głową rozbijać ten mur.
Dokładnie. Nie ma nic, co by nie dało... Co by się, czego, się, czego by się nie dało pokonać. Wait, chciałam coś zrobić. Chciałam zrobić... Masz zepsute, gościu. Jak ty chodzisz.
Mam dla ciebie złą wiadomość, bo tutaj za często z boskiej interwencji nie będziesz mogła korzystać. To chyba tylko raz dziennie.
<clears throat> Chciałam powiedzieć, że w tej grze nigdy nie korzystałam z żadnych zaklęć takich pobocznych i wykonałam tę grę chyba cztery razy, czy przeszłam. Więc chyba jest okej. Okay. No to można sprzedać. Mm. Muszę sobie przypomnieć alchemię, będę się nią bawiła.
Ale ty, no to bądź konsekwentna, to albo zostawiasz sobie odczynniki, żeby bawić się w alchemię, albo sprzedajesz.
Ale tylko te, ale, ale ja ty, ale ja tylko te zostawiam, które mnie interesują, człowieku. Człowieku! Wait, nie, moment, chwila. Nie, tobie to dam. Weź sobie to. To, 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 to. I możesz to założyć? Nie. <clears throat> Pierścionek, który nic nie daje. Chciałam. Chciałam, chciałam. Gdzie to? Aha, ta zepsuta zbroja, trzeba ją naprawić. O, naprawił! O, naprawia! No dobra. <clears throat> To było dziwne. Co tu jeszcze można zrobić? Hmm. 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 Dobra. <clears throat> Nie milcz tam, proszę, bo przeraża mnie taka cisza.
No ja teraz się boję powiedzieć cokolwiek.
No nie mów, nie mów tak, proszę. Ja jestem miła, dobra, kochana i w ogóle. <clears throat> Dobrze, już nic nie sprzedam, proszę bardzo.
Nie, na razie patrzę, co robisz i na razie nie chcę komentować.
Jak... Dzięki! Jak chcesz, mów. Daruję ci życie. Pierścionki...
No ja tu nie o życie się obawiam.
Czy... <clears throat> Czy, o pierś... Czy pierścionki, które niczemu nie służą, mogę sprzedać? Czy pozwolisz mi?
Sprzedaj, sprzedaj.
Dziękuję ci! A kryształy, które nic nie dają, też mogę sprzedać? Czy mi zezwalasz?
Wszystko to sprzedać, chyba że jesteś miłośniczką korzystania z tego typu.
Nie no, pytam, może po prostu byś mi zezwolił, nie wiem, boję się zapytać. <clears throat> Dobra, nie boję się zapytać, sprzedałam. <clears throat> Odczynniki w takim razie zostawię, zwoje zaraz sprzedam.
Zwoje.
Coś w ogóle się przyda, bo ja się nie pamiętam na tych zaklęciach, w ogóle nazwy mi nic.
Wszystko sprzedaj, bo nie będzie nam potrzebne. Znaczy można korzystać, ale damy radę bez tego.
Damy radę, lubimy czekoladę.
Przynajmniej najlepsze warto zostawić.